Kochani, takim tematem ważnym w Ewangelii Świętego Łukasza jest temat modlitwy. Święty Łukasz o wiele bardziej niż pozostali ewangeliści zwraca uwagę na to przede wszystkim, że Jezus jest człowiekiem modlitwy, że często modli się, że ta modlitwa często trwa całą noc, w różnych sytuacjach, okolicznościach. Dla świętego Łukasza, który w drugim swoim tomie w Dziejach Apostolskich będzie pokazywał wspólnotę pierwszych chrześcijan po zmartwychwstaniu, także gromadzącą się na modlitwie. Wspólnotę Kościoła, która na modlitwie uczy się wiary, konfrontacji ze światem, stawania wobec nowych wyzwań i problemów. Dzisiaj Ewangelia Świętego Łukasza chce uczyć nas modlitwy. W 18 rozdziale czytamy, jak święty Łukasz mówi: modlić się trzeba stale i nigdy nie ustawać. Modlić się trzeba stale i nigdy nie ustawać. Jak rozumieć to wezwanie? Mam stale się modlić. Moje życie ma być przepełnione modlitwą. To nie jest wezwanie dla zakonnic klauzurowych, dla mniszek gdzieś tam w klasztorze zamkniętych. To wezwanie dla uczniów Jezusa, dla chrześcijan. Co to znaczy w moim życiu, że mam się modlić stale i nigdy nie ustawać? Dzisiaj widzimy, że uczniowie patrzą na Jezusa modlącego się. Modlitwa była im przecież bliska, to byli pobożni Żydzi. Oni też się modlili, ale w tej modlitwie Jezusa było coś niesamowitego. Pamiętamy ten obraz Księgi Wyjścia, jak Mojżesz poszedł na świętą górę rozmawiać z Bogiem i zszedł przemieniony. Jego twarz była opromieniona. Cały lud patrzył, coś się tam musiało na tej modlitwie wydarzyć. I tak samo pewno uczniowie widzieli, że ta modlitwa nie tylko daje siły Jezusowi, przemienia Go, ale rzeczywiście ta modlitwa jest tą życiową energią, wypełnia Jego misję, jest rzeczywiście jakimś doświadczeniem bliskości Ojca. I pragnęli też tak się modlić. Panie, naucz nas się modlić. Jezus dzisiaj uczy swoich uczniów modlitwy Ojcze. Ojcze. W Ewangelii Świętego Mateusza jest dodane Ojcze nasz. U Łukasza Jezus mówi, gdy się modlicie, mówcie Ojcze.
Popatrzmy, to nie jest tylko lekcja modlitwy, jak w szkole nauczyciel uczy swoich uczniów czegoś. Ale Jezus dzieli się swoim duchowym doświadczeniem. Mówi swoim uczniom, mówi nam, Bóg jest Ojcem, jesteście dziećmi, wołaj do swojego Ojca. I mamy te przepiękne przykłady modlitwy Jezusa właśnie w Ewangelii świętego Łukasza. Ojcze. W Ogrójcu będzie wołał: Ojcze, jeśli chcesz, zabierz ode mnie ten kielich, ale nie moja, ale Twoja wola niech się stanie. Na krzyżu Jezus będzie się modlił, kolejna przepiękna modlitwa. Ojcze, przebacz im, bo nie wiedzą, co czynią. Czy w chwili konania zawoła, to jest coś niesamowitego, ta modlitwa, która wyraża całe powołanie Jezusa, całą Jego misję. Ojcze, w Twoje ręce powierzam ducha mego. Przepiękna modlitwa, która może stać się moją modlitwą, codziennego zawierzenia mojego życia Bogu. Ojcze, w Twoje ręce powierzam ducha mego. Modlitwa. Zadajmy sobie kilka pytań na temat modlitwy. Bo ta prośba uczniów, Panie, naucz nas się modlić, z pewnością jest także naszą prośbą. Kiedy się ostatni raz uczyliśmy modlitwy? Przed pierwszą komunią? Uczyli nas katecheci modlitw na pamięć. To bardzo ważne doświadczenie, bo te modlitwy znamy całe życie. Powtarzamy je, używamy. Ale kto później uczył mnie modlitwy? Co wystarczy? Popatrzmy, nasze życie biegnie, rozwijamy się, dojrzewamy, podejmujemy trudne zadania. Ja nie mogę się modlić z całym szacunkiem jak siedmioletnie dziecko. Gdy ktoś jest dorosłym mężczyzną, podejmuje ważne odpowiedzialności, zadania rodzinne, zawodowe, społeczne. Moja modlitwa musi też dojrzeć do takiej dojrzałości. Popatrzmy, jak wielu ludzi ma wyższe wykształcenia religijnie, właśnie zakończyli swoje doświadczenie rozwoju wiary na podstawówce drugiej, trzeciej klasy. Tak nie można iść dalej przez życie. I często, gdy nie rozwijamy naszej modlitwy, nie troszczymy się o nasze życie duchowe, no to zostawiamy je. No po co mam się modlić? Mam wierszyki z rana i wieczora mówić do Bozi.
To nonsens jest. Ja prowadzę wielką firmę, zatrudniam ludzi, a co, rano mam uklęknąć i paciorek zmówić do Bozi? To nie pasuje. A więc popatrzmy, szkoła modlitwy to powinna być szkoła, do której ciągle uczęszczamy. W zależności od wyzwań życia, od różnych doświadczeń, ja muszę dostosować moją modlitwę. A najgorsze jest to, że często ta modlitwa jest porzucana, bo nie pasuje jak garniturek z pierwszej komunii. Już nie wejdę w niego, no wciskam się, ale nie dam rady, już brzuszek urósł, troszkę większy jestem, a więc nie pójdę tak do kościoła w takim garniturku, nie pójdę tak w życie. A więc zostawiamy modlitwę, lepiej obejrzeć jak M jak miłość, albo Z jak zdrada, kolejny odcinek. To jest łatwiejsze niż pójść do szkoły modlitwy i uczyć się od najlepszych mistrzów. Czym jest dla mnie modlitwa? Często mówimy, modlitwa to rozmowa z Bogiem. Ale czy naprawdę ja rozmawiam z Bogiem? Czy ze sobą samym tylko? Z moimi myślami? Pewnie, że warto myśleć o swoim życiu i rozważać o swoich problemach, sukcesach, kłopotach, ale czy to jest rozmowa z Bogiem? Czy ja rozmawiam ze sobą, czy z Bogiem? Rozmowa to słuchanie także, czy ja Go słucham? Jest taka historia kaznodziejska, pewno kiedyś była może prawdziwa, ale dobrze wiemy, że żeby upiększyć kazanie, potrzeba jakiś przykład. No i taki kaznodziejski przykład, proboszcz wchodzi do kościoła i widzi mężczyznę, który stoi wyprostowany przed tabernakulum w kościele i patrzy prosto. I taki był zaintrygowany. Raz, drugi, trzeci, widzi tego mężczyznę, aż wreszcie podchodzi i mówi: jak pan się modli? Jak pan się modli? A on z taką prostotą swojemu proboszczowi odpowiada: on patrzy na mnie i ja patrzę na niego. Ot i cała modlitwa. On patrzy na mnie, a ja patrzę na niego. Jest piękny psalm, 123. Psalm oczu. Oczu. Do Ciebie wznoszę me oczy, który mieszkasz w niebie. Oto jak oczy sług są zwrócone na ręce ich panów, tak jak oczy służącej na ręce jej pani, tak oczy nasze ku Panu Bogu naszemu. Patrzenie, modlitwa to patrzenie. On patrzy na mnie i ja patrzę na niego. Modlitwa. Patrzmy, nie? Ten mężczyzna nic nie mówił. Patrzyli sobie głęboko w oczy. Pamiętam taką historię z Krakowa, za moich czasów krakowskich, gdy tam kilka lat spędzałem.
Najsławniejszą kawiarnią była Uwierzynka. Nie, czy Uwierzynka chyba, niech będzie Uwierzynka, a może nie Uwierzynka, nieważne. Tam się chodziło, klimatyczne pomieszczenia, chodziło się na herbatę, bo była najtańsza. I przy stoliku spotkałem kiedyś, nie moim, innym stoliku, gdy byłem ze znajomymi, sławny, nieżyjący piosenkarz Marek Grechuta, który przy jednej herbacie potrafił z żoną siedzieć 3 godziny i nie powiedzieli żadnego słowa. Patrzyli sobie głęboko w oczy. Byśmy powiedzieli dzisiaj, modlili się. Patrzeć. Na modlitwie trzeba patrzeć. Pięknie. Czym jest modlitwa? Modlitwa, mówimy niektórzy, że to oddychanie. Nikt się nie pyta, dlaczego oddychasz. Oddycham, to jest naturalne. Dla chrześcijanina modlitwa to jak oddychanie. Nie mogę nie modlić się. Gdy nie ma w moim życiu modlitwy, moje życie umiera. Co z tego, że zarabiam grube pieniądze? Co z tego, że zrywam się o świcie i do późna haruję, gdy nie ma modlitwy? Umiera moje życie, moje relacje, moja rodzina, bo nie ma modlitwy. Jest jak oddychanie. To jest coś, co musi być u mnie naturalnego w moim życiu. Można by jeszcze wiele innych określeń modlitwy przytoczyć. Weźmy to ważne, którego się boimy często. Modlitwa to walka, to zmaganie. Przypomnijmy sobie historię Jakuba, który walczy z Bogiem i prosi o błogosławieństwo. Jak często moja modlitwa jest taką walką. Nie rozumiemy naszego życia, naszych wydarzeń. Przychodzą różne chwile próby, sytuacje trudne, nieporozumienia. Nie wiem, dokąd zmierza moje życie. A chciałem życie proste, przyjemne, łatwe. Nie wychodzi. Zmagam się, moja modlitwa jest trudna. Jestem w bojowym nastawieniu, walczę, by zrozumieć choć trochę bardziej siebie. Tak, modlitwa musi być walką. Walczę też, bo przecież dobrze wiemy, w życiu duchowym nie wszystko, nie wszyscy chcą, by wyszło mi jak najlepiej. Jest szatan, który będzie mi przeszkadzał na modlitwie. Jest walka. Jak Jakub. Jak się modlę? Popatrzmy, uczniowie widzą Jezusa modlącego się, mają pewien wzór. Jak wygląda moja modlitwa? Czy może ktoś ma takie doświadczenie? Może mamy, babci, gdy przychodzi wnuczka, córka, mamo, naucz mnie się modlić. Ja cię widzę ciągle z różańcem. Naucz mnie różańca. Czy wasze dzieci widzą was z różańcem w ręku w domu? Wnuki widzą z różańcem na modlitwie?
Był taki francuski bard, taki piosenkarz lat 60., nazywał się André Duval, z gitarą. Wiele piosenek w kościołach potem przetłumaczono także na polski. Był jezuitą. Wszyscy wielcy w ogóle, co byli jezuitami, to na chybił trafi, można zawsze tak mówić. Na pewno trafimy. Natomiast André Duval opowiada taką historię bardzo osobistą, by był dorastającym chłopcem. Był wpatrzony w swojego ojca. Jego ojciec był całym jego światem. I mówi, któregoś wieczoru, gdy chodził po domu, zobaczył jego ojca, że pali się światło. To był silny mężczyzna, wzór, bohater tego dziecka. I zobaczył ojca na kolanach, gdy się modli. I mówi, ta scena wyryła się w jego pamięci na całe życie. Zobaczył tego potężnego ojca, którego chciał naśladować. Wzór, po prostu idol dorastającego młodzieńca. Zobaczył go na kolanach, upokorzonego przed Bogiem. I mówił, dla mnie to była lekcja i o Bogu, i o moim ojcu, i o życiu. Czy wasze dzieci widzą was na modlitwie? Widzą na kolanach, może ze łzami w oczach. Czy to zobaczyli? Nie bójcie się, żeby widzieli was na modlitwie, bo to jest dla nich najważniejsza szkoła życia. Nie jak zrobić karierę, nie jak dorobić się łatwych pieniędzy, ale jak się modlić trzeba pokazać dzieciom. A najlepiej na kolanach. Kiedyś jedna pani się pytała starego mnicha: ojcze, jakie jest ojca doświadczenie modlitwy? On od razu powiedział bez namysłu: kolana bardzo bolą. Czy bolą cię już kolana od modlitwy? Czy bolą cię kolana? Jeżeli nie, to się nie modlisz w ogóle. Żeby się nauczyć modlitwy, muszą zacząć boleć kolana. Bo inaczej to jest po prostu lajtowe, to jest zabawa, to nie jest modlitwa, to nie jest życie duchowe, to nie jest walka, gdy nie boli. Modlitwa musi boleć, muszą boleć kolana. Kto mnie uczy modlitwy? U kogo się uczę modlitwy? Gdzie chodzę do nauczycieli, by uczyć się modlitwy? Kardynał Glemp w jednej ze swoich książek, biografii, czy dialogu takiego, tam było modne te wywiady rzeka, pytany był właśnie o modlitwę. I on mówi, że dla niego bardzo ważną modlitwą, obok oczywiście tych obowiązkowych brewiarzy, różnych medytacji i tak dalej, ale mówił, że najważniejsze dla niego była liturgia sprawowana we wspólnocie Kościoła. Mówi, że dla niego to była zawsze i jest, no już nie żyje, a więc mówimy w czasie przeszłym, była najważniejsza modlitwa, liturgia.
Jak ja traktuję mszę świętą? Często biegniemy spóźnieni, nieprzygotowani, by odfajkować obowiązek, jaki Kościół nam narzuca. Zobaczmy, przychodzimy się modlić. W naszym imieniu celebrans wypowiada różne modlitwy. Śpiewamy, słuchamy, modlimy się. To jest bardzo ważna godzina w ciągu naszego tygodnia. Dla wielu z nas to jedyna forma chrześcijańskiej formacji. Jedyna forma katechezy. Zobaczmy, dar codziennej Eucharystii. To, co dzisiaj Pan Jezus mówi w tej modlitwie Ojcze, ta centralna prośba, chleba naszego powszedniego daj nam dzisiaj. Chleba naszego powszedniego daj nam dzisiaj. Powtarzamy to wielokrotnie. Święty Ambroży, biskup Mediolanu z IV wieku, mówił do swoich wiernych: prosisz o chleb powszedni, a tym chlebem powszednim jest Eucharystia przecież. Nie kajzerka na śniadanie. Nie chleb ekologiczny na kolację z pełnego ziarna. Przecież nie o to się modlimy, to byłby nonsens, żebyśmy modlili, odmawiając Ojcze Nasz o kajzerkę świeżą i chrupiącą na śniadanie. No bez sensu. Święty Ambroży mówi, to jest Eucharystia. Jeżeli się modlisz o codzienną Eucharystię, no to zacznij chodzić na codzienną Eucharystię. Po co się modlisz, jak nie chodzisz? Ksiądz z komunią nie będzie chodził do ciebie do domu gdzieś tam. Przyjdź na codzienną Eucharystię. Modlitwa liturgiczna Kościoła. Wspaniała modlitwa, szkoła modlitw. Psalmy, dzisiaj przed chwilą cytowałem ten 123, psalm oczu, patrzeniu. Popatrzmy, co jest bogactwo pokoleń ludzi, którzy się modlili. Gdy nie umiemy dobrać słów na modlitwie, może warto skorzystać z innych modlitw. Psalmy 150 w Biblii, na każdą okazję, na te okazje radosne i te trudne, na czas walki i zmagania, na sytuację grzechu i sytuację wyzwolenia i wolności. Znajdziemy tam modlitwę na każdą moją sytuację. Każdy w tym modlitewniku, jakim jest psałterz, odnajdzie siebie. Sięgnij po Biblię, by zacząć uczyć się modlić. Naprawdę. To jest pod ręką. W każdym domu jest Biblia. Nie jesteśmy za czasów, gdzie była jedna Biblia w kościele na łańcuchu, żeby nikt nie ukradł, broń Boże. Masz swoją Biblię, otwórz ją. Zacznij się modlić. To jest szkoła modlitw. Gdy chodzę po chorych w mojej szczecińskiej parafii, wielu chorych, ja też miałem taką doświadczenie osobiste, ale to mnie zaskoczyło, że duchowe drogi są podobne. Była pani, która miała swój modlitewnik, nie tam z księgarni, ale składała różne modlitwy, które znalazła, które były dla niej ważne, które coś znaczyły. Miała swój modlitewnik. Ja też miałem taki modlitewnik. Wkładałem karteczki z innymi modlitwami.
Najczęściej mądrych jezuitów, takie były intelektualne modlitwy, fajne. I wyobraźcie sobie, to był piękny modlitewnik, ktoś mi go ukradł. Potem w tym miejscu, gdzie leżał ten modlitewnik, znalazłem 20 złotych, czyli ktoś go kupił po prostu. No ale cóż, mówię, jest nowe doświadczenie. Tamte modlitwy przepadły piękne, dwie dychy mam, a więc kupiłem sobie wyjściową tę samą książeczkę i zacząłem na nowo zbierać inne modlitwy, które na kolejnym etapie życia były mi bliskie, ważne i potrzebne. Zrób sobie swój modlitewnik. Te modlitwy pomagają wtedy, gdy nie ma sił wołać do Boga, gdy życie przerasta, gdy nie dajemy rady, gdy brakuje słów. Potrzeba wyciągnąć rękę po te modlitwy, które nas poprowadzą na spotkanie z Bogiem. Korzystajmy z tego, bo to jest dla nas wielki dar, szkoła modlitwy. Jezus na różne dzisiaj sposoby uczy nas modlitwy. I na koniec już było tyle o jezuitach, a dlatego, bo w tym tygodniu będzie wspomnienie świętego Ignacego, który był mistrzem modlitwy, nauczycielem modlitwy. Wszyscy już dzisiaj jesteśmy w XXI wieku, każdy ma smartfonika swojego, czy dostęp do internetu. Poszukajcie sobie dobrej, takiej ja to nazywam protezą w modlitwy, czyli takie pomocy, które pomagają modlić się, uczyć się modlić. Nazywa się to modlitwa w drodze. Modlitwa w drodze. To są pliki krótkie, 8-10-minutowe na każdy dzień, z piękną muzyką. Jest tekst Ewangelii z dnia, krótkie rozważanie, pytanie. Nie trzeba nic myśleć, wszystko jest na talerzu, na tacy podane. Trzeba tylko kliknąć i modlić się. W drodze, w autobusie, w samochodzie. Może znajdę jakąś chwilę w domu, ciszy i spokoju, na słuchaweczkach lub bez. Modlitwa w drodze. Codzienna modlitwa, która pomoże mi odkryć bogactwo Ewangelii, pomoże mi zadawać ważne pytania, pomoże mi medytować, pomoże mi spotkać Boga i modlić się. Panie, naucz nas modlić się. Amen.